Tak jest, tak jest. Rewelacja. Dwa tygodnie temu wziąłem ślub. Jestem mężem. Mam żonę. Ciągle to sobie powtarzam, żeby do mnie dotarło. Dwa tygodnie temu wziąłem ślub i jestem szczęśliwy. Mam obrączkę na ręku i się przyzwyczajam. Wcale mi tam nie wchodzi mydło, tak jak wszyscy mówią. Nie wiem, o co chodzi z tym. Ciężko mi się ją ściąga, także moja żona się cieszy. <laughs> Obrączka ma kształt zupełnie prosty na wzór tego, co nosił mój dziadek, bo taka nam się podobała. Jest bardzo szeroka, żeby ją było widać z kosmosu, a w środku ma wygrawerowaną datę naszego ślubu i na miarę sigla do pewnego wersetu biblijnego. Może szczegóły opowiemy wam razem, jak się uda. Tak więc mówiłem o tym, że jestem szczęśliwy, między innymi dlatego, że mam obrączkę. Mam wrażenie, że ta ręka i cały ja przez to jest to taki bardziej poważny, taki dojrzały. Teraz już nie mogę tak, wiecie, się wygłupiać. Chociaż też bez przesady. Czuję się taki spełniony, taki spokojny, taki pewien błogosławieństwa, które Bóg mi dał i teraz będzie jeszcze bardziej pomnażał z tego względu, że właśnie przyjąłem ten sakrament, udzieliłem go swojej żonie. Rewelacja. Naprawdę jest to coś bardzo fajnego, jak to mój jeden kumpel mnie spytał, to co, polecasz tę przygodę życia? Tak, polecam. <laughs> Jeśli cokolwiek o małżeństwie można powiedzieć dwa tygodnie po, to bardzo polecam. Więc wziąłem ślub w wieku dwudziestu sześciu lat. Moja żona Hania jest ode mnie nieco młodsza. Poznaliśmy się w Sylwestra tego roku. Oświadczyłem się jej już w połowie tego roku, dokładnie pierwszego czerwca, a ślub wzięliśmy dziewiątego listopada, co oznacza, że na poprzednich świętach Bożego Narodzenia jeszcze się nie znaliśmy, a te, które będą teraz, już spędzimy jako małżeństwo. No naprawdę szok. Więc jakie są moje obserwacje, wrażenia? Po pierwsze, wszystko się zmieniło. Absolutnie wszystko. My z Hanią żyjemy według takich zasad, o których wierzymy, że pomogą nam przeżyć to życie w najlepszy możliwie sposób, które pozwolą nam być najbardziej szczęśliwymi. A więc nie mieszkaliśmy ze sobą przed ślubem, nie sypialiśmy ze sobą przed ślubem. Nie było takiej potrzeby, bo też ślub po prostu chcieliśmy wziąć szybko. Nie robiliśmy sobie żadnego narzeczeństwa długiego, ani chodzenia ze sobą, ani poznawania się do tego stopnia, żeby być zupełnie pewnym, że to jest ta druga osoba i tak dalej. Wiecie, jeśli chcecie poznać drugą osobę, to najważniejsze jest to, czy jest osobą zjednoczoną z Chrystusem. I celowo nie mówię wierzącą, bo to ludzie dzisiaj mówią, o to mąż czy żona musi być wierząca. To nie ma żadnego znaczenia. Demony są wierzące według listu świętego Jakuba. Jakub mówi, że demony też wierzą, więc to nie ma wielkiego znaczenia, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący. Ma to ogromne znaczenie, czy człowiek jest zjednoczony z Chrystusem, czy nie. Czy jest pełen Ducha Świętego, czy nie. Czy na przykład należy do odnowy w Duchu Świętym, bo mi się wydaje, że oczywiście nie jest to gwarancja niczego, natomiast ja wychowałem się w odnowie w Duchu Świętym i mam wrażenie, że charyzmatycy, tacy przynajmniej zdrowi, bo są też bardzo różni, natomiast tacy zdrowi charyzmatycy, bardzo biblijni i tak dalej, skupieni na Piśmie Świętym, na Słowie Bożym, tacy są bardzo dobrze To są dobrzy ludzie, są dojrzali, dużo przepracowują w swoim życiu duchowym, bardzo szybko przemieniają się i poznają kolejne tematy z Bożego Objawienia. Jest to naprawdę super, jeśli możecie dołączyć do Odnowy w Duchu Świętym, do jakiegoś ruchu charyzmatycznego albo poznać osobę z takich ruchów. I skoro się dowiedziałem o Hani, że jest właśnie taka zjednoczona z Chrystusem, pełna Ducha Świętego, że zna Słowo Boże bardzo dobrze, jak żadna inna dziewczyna, jaką poznałem wcześniej. Każdą inną tylko wcześniej, nie wiem, nauczałem. <laughs> To też dobrze. To też dobrze. Natomiast tą dziewczynę spotkałem i byłem w szoku. Ja z nią nagle wręcz dyskutowałem, ja z nią rozmawiałem, chociaż jest młodsza ode mnie, chociaż nie była na studiach teologicznych. Nie? I skoro się dowiedziałem, że Hania ma te wszystkie cechy i że ma tą jedną cechę, czyli jest bardzo pokorna, jest pierwsza do przepraszania, do mówienia, że ja się poprawię. No, rewelacja. Też staram się być taki, ale po prostu jak patrzę na to, jaką ona ma cnotę w tej sferze, to po prostu jestem bardzo głęboko zainspirowany przez nią. Wiecie, już wszystko inne traci znaczenie, bo świat dzisiaj przekonuje ciebie, że musisz poznać tą drugą osobę bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Musisz być pewien, musisz wiedzieć, jak ta osoba się zachowuje w domu, czy ona kładzie skarpetki i nie podnosi, czy ona po sobie nie zmywa, czy ona nie chowa żywności do lodówki z powrotem, a jak ona się zachowuje, gdy jesteście sami, a jak gdy jesteście z innymi, a jak z rodziną, a jak w górach, kiedy jej się paznokieć złamie <laughs> i tak dalej. Chociaż to też jest bardzo ważne. Mi kolega powiedział, że dziewczynę trzeba zabrać w góry i patrzeć, jak się jej złamie paznokieć na przykład, jak on reaguje na to. Czy jej się cały świat wali, czy jednak jest w stanie po prostu przejść nad tym do porządku dziennego i iść dalej w tych górach, w ciężkich warunkach. I rzeczywiście jest to mój kumpel, bardzo mądry, wspaniały człowiek i miał rację. Z kolei pewne siostry zakonne polecały mojej Hani przed ślubem, że chłopaka to trzeba zabrać na pielgrzymkę. I <laughs> co śmieszne, tak się złożyło, że Bóg dał nam coś pośredniego, taką krzyżówkę tych dwóch rzeczy, czyli pojechaliśmy na rekolekcję w góry i no naprawdę byliśmy w ciężkim stanie fizycznym. Działy się też tam takie rzeczy no, bardzo <laughs> hardkorowe, takie koszmary nocne dla wszystkich wychowawców prawnych na różnych wycieczkach z młodzieżą. Tego typu rzeczy, co się im śnią po nocach, to u nas się działy po prostu na tych rekolekcjach w górach i razem z Hanią przeszliśmy to rewelacyjnie. I też mieliśmy dwa osobne pokoje. <laughs> Chociaż to jest pewnie oczywiste, ale teraz mi się to przypomniało, bo też pamiętam, jak każdego wieczoru się żegnaliśmy i ona szła spać do siebie, ja do siebie i pamiętam, jak Jak mówiliśmy, po co właściwie ciągnąć to, to dalej, nie? Że cieszymy się, że to małżeństwo zawrzemy tak szybko, bo to będzie naprawdę duże ułatwienie, nawet na takich rekolekcjach. Już się nie będziemy musieli żegnać, tylko po prostu się położymy razem, no i już. I wszyscy powiedzą chwała Panu, no bo jesteśmy małżeństwem. Na tym polega sakrament małżeństwa, że śpimy razem. Chwała Panu. <laughs> Także takie mam przekonanie w sercu, że nie musisz poznać osoby rewelacyjnie. Natomiast rzeczywiście przydatny jest taki chrzest bojowy, czy jakaś pielgrzymka, czy jakieś pójście w góry, czy coś pośredniego, rekolekcje w górach. Cokolwiek z tych rzeczy, które doprowadzają człowieka rzeczywiście do takich granic jego wytrzymałości, bo ludzie różnie reagują na zmęczenie, bardzo różnie reagują na serię na przykład złych wydarzeń. Bo jedno wydarzenie, mniejsze lub większe, to wiecie, każdy zaciśnie zęby i, i jest w stanie to przetrwać. Natomiast czasem życie ci funduje serię złych wydarzeń i wtedy jest to ważne, żeby patrzeć, jak osoba się zachowuje, żeby ją zobaczyć w takich warunkach, bo rzeczywiście ludzie się różnią pod tym względem. Natomiast kiedy zobaczyliśmy siebie w takich warunkach i zobaczyliśmy, że oboje jesteśmy tacy chętni do zmiany i jesteśmy tacy dosyć pokorni, mówię dosyć o sobie, bo Hania jest bardzo pokorna, no to już nic nie stało na drodze według nas, żeby wziąć ten ślub. I wzięliśmy. I chwała Panu. Obserwacja numer dwa to jest bardzo trudne. Małżeństwo jest bardzo trudne. W sensie nie aż tak bardzo, nie tragicznie, nie tak, że się zastanawiam, czy w ogóle warto było to robić, bo, bo na pewno warto było. Natomiast jest to trudniejsze, niż się spodziewałem. Albo wiecie, albo jeszcze chodzi o co innego. Ja wiedziałem, że małżeństwo na pewno jest trudne, bo widziałem małżeństwa różne w swoim życiu, wiadomo. I też nie chodzi o to, żeby widzieć jakieś małżeństwo z zewnątrz, raz tylko spotykając je. Tylko chodzi o to, żeby przez dłuższy okres czasu być takim małżeństwem na co dzień, bo wtedy już ludzie nie mają siły <laughs> trzymać tych masek tak długo i, i widać już, jak się dogadują, jak sobie zachodzą za skórę nawzajem i tak dalej. I wiedziałem, że to jest trudne, wiedziałem, że to będzie też trudne dla mnie, ale wiecie, to jest jedno myśleć sobie, że coś będzie trudne w przyszłości, nie? A, a drugie tego doświadczyć. I jestem bardzo wdzięczny pewnemu księdzu, bo byliśmy tutaj w Białymstoku na kursie przedmałżeńskim i ksiądz na pierwszym spotkaniu puścił nam taki cytat z Wandy Półtawskiej. To była taka przyjaciółka Jana Pawła drugiego, tylko że ona nadal żyje, a Jan Paweł drugi zmarł czternaście lat temu, tak? Dobrze mówię? Niesamowite. A pani profesor nadal żyje i ma się świetnie. I posłuchajcie tego cytatu, bo jest rewelacyjny. O miłości małżeńskiej właśnie.
Miłość małżeńska jest najtrudniejsza. Nie ma trudniejszego zadania na świecie jak miłość małżeńska, bo to jest wezwanie do całopalenia.
Nie ma trudniejszego zadania na świecie niż miłość małżeńska, bo to jest wezwanie do całopalenia.
To jedno zdanie jest rewelacyjne, bo zdajesz sobie sprawę w małżeństwie, ale też jak myślisz o nim przedtem, że to jest strasznie trudne, natomiast jest warte tego. Tak jak ofiara całopalenia, która musi się spalić cała, tak ty, i na tym to polega teologicznie. Tracisz swoje życie, oddajesz siebie drugiej osobie i spalasz się cały, zwłaszcza jeśli masz potem dzieci. Czas nagle znika. Ja nie mam dzieci, już mi czas znikł. Nie wiem, co się z nimi <laughs> dzieje, bo to trzeba kogoś gdzieś podwieźć, a to trzeba kupić kosze na bieliznę, a to jednak ten kosz nie pasuje, to trzeba go zwrócić, trzeba znowu gdzieś jechać, a to trzeba posprzątać. Matko, znowu trzeba sprzątać, ktoś tu brudzi. Ktoś się chowa i brudzi. Nie, masz własny dom, trzeba więcej sprzątać. Wcześniej mama sprzątała. Pozdrawiam mamę, kocham cię mamo, dziękuję, że sprzątałaś tyle. Przepraszam, że tak mało ci pomagałem. Po prostu nagle się okazuje, że twój czas znika. Nie wiem, co będzie, jak będą dzieci. Chyba zamiast sprzątać i kupować kosze na bieliznę, będę po prostu przewijał dzieci, albo nie wiem co. <laughs> Po prostu czas znika, twoje życie znika, rozrywki znikają, wszystko znika. Ofiara całopalenia. To jedno zdanie rewelacyjnie opisuje małżeństwo, to jak to wygląda. I piękne to jest, co pani Wanda powiedziała, że miłość małżeńska jest najtrudniejszą miłością, bo próbuje się różne, wiecie, stany powołania gloryfikować. Natomiast pani Wanda jest to dla mnie zaskoczeniem przy takim nauczaniu, wiecie, różnych nauczycieli, którzy właśnie gloryfikują przeróżne stany czy powołania. Jest to dla mnie zaskoczeniem. Pani Wanda mówi, to jest najtrudniejsza miłość, najtrudniejsze zadanie, miłość małżeńska.
Masz oddać wszystko i na zawsze.
Masz oddać wszystko i na zawsze. I na zawsze. To nie jest tak, że możesz oddać wszystko i za dwa lata, ach, jednak ta osoba była niedojrzała, kiedy zawierała ze mną małżeństwo, albo ja byłem. I oczywiście takie sytuacje się zdarzają, że ktoś jest wyjątkowo niedojrzały w momencie zawierania małżeństwa i ono się potem okazuje nieważne z tego powodu. Natomiast jeden z głoszących niedawno powiedział w internecie, że tak naprawdę większość tych, którzy zawierają małżeństwa, jest niedojrzałych w trakcie zawierania tego małżeństwa, jakby akceptując, godząc się na to, że, że te rozwody, kolejne rozwody czy stwierdzenia nieważności małżeństwa e, mogą się wydarzać. Natomiast prawda jest taka, i niech mi ktoś powie, że nie, że każdy, kto zawiera małżeństwo, jest nie do końca dojrzały. A w ogóle gdzie jest ta granica dojrzałości, o której powiemy, że jak się ją przekroczy, no to tu już nie można stwierdzić nieważności małżeństwa? W pewnym sensie i do pewnego stopnia każdy jest niedojrzały w trakcie zawierania małżeństwa, zwłaszcza że małżeństwo się zawiera tak naprawdę prawie że na początku swojego świadomego życia, że tak powiem. Czyli jak już ktoś wyjdzie z domu, już się zaczyna utrzymywać, właśnie skończył edukację, to jest właściwie taki embrion człowieka.
On dopiero zaczyna swoje życie świadome. Dopiero jakby się narodził do takiego życia samodzielnego. I, i powiedzieć o tym momencie życia, że człowiek już musi być dojrzały, żeby potem to małżeństwo było ważne, chyba brniemy w jakąś ślepą uliczkę i to jest trochę, to się trochę robi bez sensu. Puszczam panią Wandę dalej.
Więc nie wyobrażajcie sobie, że to jest łatwa że formułka, będzie nam dobrze, podobamy się sobie i będzie nam dobrze całe życie. Twarda robota, która polega na wyciosywaniu kształtu, który ty uznasz za tobie się podobający. Nam się podoba model małżeństwa, które jest stabilne. Mamy pełne sześćdziesiąt pięć lat. A przepis jaki? No pracuj nad tym.
Twarda praca, mówi pani Wanda. Przy rąbaniu tego bloku marmuru, z którego <laughs> wyciosujesz samego siebie i swój charakter. To jest twarda robota. I to mi się podoba. I nie ma co płakać, wiesz, jak masz jakiś trudny moment, albo jak się nie dogadujecie, albo jak ja już mam wszystkiego dosyć, bo te wszystkie zadania się piętrzą, on czy ona mnie jeszcze nie rozumie. Kochani, twarda robota, ofiara całopalenia. I dopiero przy zawarciu sakramentu małżeństwa, mam wrażenie, można zrozumieć, okej, teraz naprawdę rozumiem, co święty Paweł miał na myśli. Nie? Mężowie, miłujcie wasze żony, jak Chrystus umiłował Kościół. Oddał swoje życie za Kościół. I teraz uwaga, oddał swoje życie za Kościół, gdy tak naprawdę to Kościół jego samego zabił, przybił do krzyża. I Chrystus nadal temu Kościołowi, swojej oblubienicy, błogosławił. Po prostu to jest twarda robota właśnie. To jest wytrwanie na krzyżu, przebitym, ubiczowanym. Nawet jeśli to zrobiła twoja własna żona tobie, to nadal jej nie tylko, <laughs> nie tylko nie uciekasz przed nią, nie tylko nie wypisujesz się z tego, ale też błogosławisz jej z tego krzyża. Nawet się modlisz za nią. Panie Boże, ona nie wie, co czyni. Przecież ja jestem też jej ciałem, ona sama siebie rani, a na pewno nie chciałaby tego robić, więc to wypływa z nieświadomości. Więc Panie Boże, miej litość nad, nad nią i pomóż mi ją bardziej kochać. I, i tyle. Twarda robota. I to jest Chrystus, kochani. To nie jest jakiś hippies, nie z długimi włosami, peace, love, nie, usiądźmy do herbatki. To jest mężczyzna. Jakich trzeba jaj, za przeproszeniem, żeby być przybitym do krzyża i się Po prostu i się nie zniechęcić, nie być zrezygnowanym, nie poddać się, tylko mówić po prostu wykonało się, tak miało być. I chociaż brzmi teraz, jakbym strasznie żałował małżeństwa, <laughs> bo ciągle mówię o tym, że jest trudne. Kochani, rewelacyjne jest takie przygotowanie i jestem bardzo wdzięczny, że to było, chociaż to są rzeczy oczywiste, to to zdanie rewelacyjnie wybrzmiało na samym początku mojego właśnie kursu przedmałżeńskiego. Wiecie, jako człowiek po sześciu latach teologii poszedłem tam i sobie myślałem, no czego ja się nowego dowiem? Pff, czego ja się nowego dowiem? Może ewentualnie coś z prawa kanonicznego, czego nie wiem, bo nie czytałem prawa kanonicznego o zawieraniu małżeństw, bo to mnie za bardzo nie interesuje, może tu się czegoś dowiem. A tu puszczają panią Półtawską i po prostu szok. Jak to jest świetnie, świetnie powiedziane. Małżeństwo to jest twarda robota, ofiara całopalenia. I takie myślenie i rozmawianie o tym przygotowuje cię na zupełnie straszne, na najgorsze sytuacje w małżeństwie, ale też na te średnio straszne, na te średnio trudne. Nie? Bo normalnie może byś się załamał, no nie, no ona znowu, no mogłoby być przyjemnie, a jest nieprzyjemnie. To jest twarda robota. Jeszcze jedna obserwacja. Człowiek bardzo łatwo się przyzwyczaja do tego, co ma. Szybko traci wdzięczność, szybko zapomina, jak było wcześniej i dlaczego w ogóle wyrywał sobie żyły, żeby dojść do tego miejsca, żeby zdobyć to, co ma teraz. Trzeba o tym po prostu pamiętać. W tym najtrudniejszym momencie, po ślubie, ale też nawet przed, kiedy masz jakąś poważną relację. Przypomnij sobie, jak było wcześniej, kiedy się nawet nie znaliście albo po prostu nie chodziliście ze sobą, nie? Orety. I, i wtedy, jeśli jeszcze to pamiętasz, to wtedy ci się przypomina. Póki to w ogóle pamiętasz, to może to sobie zapisz, bo to naprawdę warto pamiętać. Orety byłem sam. Orety, jak myślałem o swojej starości, to widziałem, że jestem sam, bez dzieci, które się mną zaopiekują, albo bez wnuków, które by się mną zaopiekowały. Bez żadnego wsparcia. Orety, jak ją zobaczyłem, to się w niej zakochałem i nie potrafiłem myśleć o żadnej innej dziewczynie, bo była tak śliczna i też jednocześnie tak błyskotliwa i tak dalej. Teraz ciągle jestem obok niej i, i czasem jestem jakiś taki znużony życiem, ale przecież gdybym nie był obok niej, to znowu starałbym się do niej zarwać. <laughs> Znowu bym się starał do niej startować. Także o co w ogóle chodzi? Czemu teraz jest ci tak trudno? Ciesz się z tego, o co walczyłeś tak długo. Jeśli wtedy tak bardzo cię bolało to, że nie masz się do kogo przytulić na przykład, to uciesz się na nowo znowu tym, że masz się do kogo przytulić. I z tej wdzięczności sam wyjdź z inicjatywą przytulenia na przykład. Zapominasz o tym, żeby być wdzięcznym, bo się przyzwyczajasz do dobrobytu. I to jest niestety grzech czy niedoskonałość człowieka.
Tak jak Adam i Ewa w raju. Ewa nagle dała się przekonać, że czegoś jej jeszcze poważnie brakuje. Być może, bracie czy siostro, być może jesteś w takim raju prawie że i nie daj się przekonać temu wężowi, że czegoś ci jeszcze niesamowicie brakuje, że coś Bóg przed tobą zatrzymał. Oczywiście nie rezygnuj z modlitwy prośby, natomiast nie daj się też przekonać temu kłamstwu, że Bóg coś chowa przed tobą. Nie? Jeśli tak ciężko ci było z twoją rodziną, z twoimi rodzicami, w twoim małym mieszkanku rodzinnym czy domu rodzinnym, na wsi, z daleka od miasta, nie wiem, w jakichkolwiek warunkach, uciesz się teraz na nowo, że jesteś w nowym miejscu, w nowym mieszkaniu, jesteś na swoim, jesteś z drugą osobą, która pewnego dnia chciała być cała twoja i chciała ciebie całego, czy całą dla siebie. Więc przypomnij o tym sobie dzisiaj, nie? I uciesz się znowu tym wszystkim. To jest tak samo jak w życiu duchowym, że powinieneś mieć ciągle radość ze swojego zbawienia. Jeśli jej nie masz, to znaczy, że kompletnie zapomniałeś o tym, co masz. Przyzwyczaiłeś się do rzeczywistości duchowej, w której żyjesz. O tym trochę jest przypowieść o synu marnotrawnym, gdzie jest ten drugi brat, który jest taki zazdrosny. Ja tu z tobą ciągle jestem, a dla mnie nie zabijesz tam koźlęcia, żebym sobie zrobił imprezę. A ojciec mu mówi, synu, wszystko co moje jest do ciebie należy. W domyśle sam sobie możesz zrobić imprezę. I teraz ci, którzy się dopiero nawracają, są w skowronkach, bo widzą cuda, widzą przeróżne rzeczy, Bóg działa w ich życiu. To jest to zabite koźle, które Bóg przekazuje temu synowi marnotrawnemu. Natomiast ty, ponieważ wszystko, co Boga do ciebie należy, sam możesz sobie dzisiaj po prostu zrobić taką ucztę. Zabić koźle dla siebie. Wszystko, co Boga jest, do ciebie należy. Sam uciesz się z tego, że jesteś z Bogiem. Sam odnów w sobie, rozpal tą radość z twojego zbawienia, bo przecież jesteś zbawiony. Wszystkie twoje grzechy zostały ci odpuszczone. Czego ci jeszcze brakuje? Czego ci jeszcze brakuje? Bóg ciebie uratował od wiecznej śmierci, od mąk wieczystych. Czego ci jeszcze brakuje? Daj się przybić do krzyża. Jeśli ktoś chce cię przybijać i mów, błogosławię cię. Nie wiesz, co czynisz. Ja cię kocham, bo mam w sobie miłość Boga, a nie miłość własną. To jest wszystko takie piękne. I z jednej strony jest to bardzo wymagające, natomiast z drugiej strony jest warte każdego wysiłku. Jestem szczęśliwy, jestem spełniony, jestem bardzo wdzięczny Bogu i wam, że pomogliście mi dojść do tego miejsca, do Białegostoku, że mogę tutaj zamieszkać, że mogłem sfinansować część sporą ślubu i wesela. Dziękuję bardzo i obiecuję, że będę się spalał nie tylko w małżeństwie, ale i dla was. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Shalom.
Na tym polega sakrament małżeństwa, że śpimy razem.